Dzień dobry, witam. Pomyślałem sobie, że podzielę się takim malutkim update'em, jeżeli chodzi o moje plany, które tutaj troszeczkę omawiałem, czy po prostu taki update z mojej kreatywniejszej części mózgu, bo wspominałem o tym w jakimś tam filmiku ostatnim, ale też e, po prostu, jeżeli ktoś nie jest na bieżąco, to po prostu powiem to, bo to jest bardzo w skrócie można powiedzieć, że tak sobie wymyśliłem, yy, będąc na wczasach, na tak zwanej podróży poślubnej, że prawdopodobnie najpierw zrobię jakiś filmik, czy parę filmików na temat, nazwijmy to roboczo, dbania o sylwetkę, dietę, trening, te wszystkie rzeczy, które wiemy, że są ważne i uważam, że są ważniejsze nawet niż, niż myślimy, że są ważne. I w skrócie taka J B C redukcja, tyle że pięć lat później, ale praktycznie esencja jest dokładnie ta sama, co było zawarte w tamtym, w tamtej serii, można powiedzieć, a jakby tak nawet w ostatnim filmie tam było J B C redukcja, update po miesiącu bodajże, czy coś takiego. I to w zasadzie tam było zawarte, tylko tak pomyślałem sobie, żeby to odświeżyć trochę w takim kontekście nieco, nieco z mojej perspektywy bardziej aktualnym, że wróciłem po miesiącu miodowym, więc wiadomo, że się trochę ulałem. Nawet sobie przygotowałem już miniaturkę, jak bardzo się ulałem, żeby tutaj trochę się pobawić fo-, fo-, formatem i tak dalej. No i long story short, że, że wiadomo, że forma jest gorsza, jak się nie trenuje na co dzień i się nie robi takiej diety standardowo, ale że jest intencja, żeby wrócić do jakby lepszej formy i tak sobie to trochę poomawiać, troszeczkę właśnie mm, odświeżyć tamte treści, które były w J B C redukcji i to była pierwsza część planu i druga część planu to było roboczo nazwane jak budować związek, co pomyślałem sobie nawet, że byłoby niegłupim pomysłem stworzenie nowego kanału, który stricte mówiłby właśnie o budowaniu związku, jakby w kontekście właśnie takim długofalowym, że nie tylko właśnie zagadywanie do dziewczyn, czy taki, ten, ten, nie, nie chodzi mi o ten pierwszy etap, bo na to jest inna przestrzeń, inny czas i jakby ogólnie to jest inny temat. Chociaż oczywiście te tematy się ze sobą wiążą, ale to była druga część planu, żeby właśnie stworzyć taki albo nowy kanał, albo nową serię, jak budować związek, gdzie no, zaczynając od właśnie jakiejś takiej podstawy, tak samo jak w J B C redukcji, tutaj, że trzeba być w deficycie i jakieś takie podstawowe, fundamentalne założenia, tak samo tutaj, żeby znać swoje wartości i po prostu trzymać się zgodnie z tymi swoimi wartościami, budować świadomość, co wpływa na atrakcję właśnie drugiego człowieka na różnych etapach związku. Coś, co też troszeczkę tutaj było na tym kanale, ale pomyślałem sobie, że z takiego lekkiego fundament-, fundamentu można by też wyjść poprzez i omówić wszelkie ewentualne wyzwania, zagrożenia, ewentualne pułapki, jak sobie to wszystko można właśnie tutaj jak najlepiej omówić, różne studia przypadku, różne takie gdzieś, gdzie czasami właśnie zauważam w internecie i na dysku twardym Bobera jakieś właśnie treści, które uważam, że, że, że wartościowym mogłoby być wyprostowanie tego i dlaczego się pewien ym, właśnie twórca myli albo jaki błąd popełnia ktoś tam, czyli takie różne studia przypadków i tak dalej, i żebyśmy sobie tutaj wspólnie właśnie to omawiali, dyskutowali i czerpali z tego wiedzę. I ten plan tutaj był właśnie miesiąc temu, nazwijmy to, podzieliłem się tym ze dwa tygodnie temu bodajże. I tak właśnie chciałbym powiedzieć, że tak sobie dzisiaj o tym myślałem, że tak czuję od paru dni, że no, no, no według tego, co sobie zaplanowałem, czy jakie miałem intencje, to teraz byłby czas na to, żeby to robić, a jednak właśnie tak jak sobie słuchałem samego siebie, swoich emocji w kontekście tych planów, tych intencji, to miałem właśnie takie poczucie, że it doesn't feel right. Z różnych powodów. I, i, i dokonałem takiej self-eksploracji. Dlaczego it doesn't feel right? I, i tak w skrócie, jak sobie to tak rozkminiłem poprzez taką dwudziestominutową kontemplację, że być może te plany, intencje tworzone były w takiej bańce, kiedy byłem właśnie w, w całkiem innym, można powiedzieć, środowisku, gdzie w większości te kontemplacje były tworzone w takiej trochę bańce bycia z dala od tego środowiska, takie trochę, nie chcę powiedzieć ucieczki, ale, ale takiego innego środowiska, gdzie mam bardzo dobre środowisko do właśnie takich kontemplacji, do, do, do szerokiego spojrzenia, do szerokiej perspektywy, z kawusią i z brakiem takich codziennych, bieżących spraw i z brakiem też wglądu w innych do innych ludzi, którzy żyją swoje codzienne życia z, ze swoimi codziennymi, bieżącymi sprawami. I w momencie, kiedy dokonałem zderzenia właśnie, bo moje codzienne, bieżące sprawy łączą się z codziennymi, bieżącymi sprawami innych ludzi i tak doszedłem do, do właśnie takiego zderzenia właśnie z tą nową, rzeczy, z nową, starą rzeczywistością, gdzie widzę, że w ogromie, i to bardzo wpływa na moje ogólne postrzeganie sytuacji i tego, co feels right i co nie feels right. Nie, nie wiem właśnie, jak to po polsku <laughs> powiedzieć, że tak może wymyślę w międzyczasie, że nie, nie czuję się to właściwym, czyli jak to powiedzieć, nie, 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 nie czuję, że jest odpowiedni czas. No nie wiem, dajcie mi tłumaczenie it doesn't feel right. Już zapytałem parę osób, ale, ale nie odpisali mi w ciągu ostatnich siedmiu minut. <laughs> Chyba że teraz jak to nagrywam, ale e, po prostu it doesn't feel right.
I tak właśnie mm, mając do czynienia z ludźmi w różnych sprawach związanymi właśnie z jakimiś tam właśnie e, sprawami, gdzie to po prostu jest czyjaś robota, że mało kto jest w budowlance na przykład z, z, z jakiejś takiej pasji i coś tam, tylko to w, w ogromnej większości to jest użeranie się z jakimiś takimi niewdzięcznymi wyzwaniami i tak dalej. No i widzę właśnie, czego ludzie są głodni, a czego mają nadmiar i że trochę ludzie, i jakby ludzie, z którymi miałem do czynienia, powiedzmy tak szeroko to jakoś tam nazywając, że nie ma za bardzo przestrzeni na to, żeby przyglądać się swoim jakby takim niekomfortowym elementom, niekomfortowym przestrzeniom, czyli jakieś takie trzeba się zmierzyć z tym, żeby poprawić swoją dietę w momencie, kiedy to nie jest pilna sprawa, że, że mi otyłość zagraża życiu na przykład, nie? Albo że trzeba się bli- bliżej przyjrzeć swojej trudnej prawdzie o mojej relacji, w której jestem od dziesięciu lat na przykład, czy dwudziestu, czy, czy pięciu, czy trzydziestu and what not. W momencie, kiedy to nie jest jakaś taka sprawa piląca i tak dalej. Teraz jest czas na to, że inne sprawy bieżące mnie trochę tutaj e, wgniatają w ten basen, w którym ledwo płynę i, i, i szukam jakiegoś innego wentylu i, i, i czuję jakby właśnie, że, że mówię, to jest też bańka, w której teraz jestem, powiedzmy, nie? To też jest taka bańka, w której jestem i ona mnie nastraja, że, że, że nie czuję tego, tego takiego potencjalnego tłumu ludzi, czy, czy, czy nawet garstki Polaków, którzy byliby głodni takich materiałów, takich treści yy, i teraz byliby gotowi na to, żeby się właśnie przyglądać tym zakamarkom. Tylko teraz jest, jest, jest głód takiego czegoś, yy, jakiejś przestrzeni do, do, do yy, nie wiem, do wentylu właśnie, do, do, do nie wiem, do jakiejś takiej guilty pleasure, e, jakby pogadania o tym, że, że Spice Girls się rozpadły albo coś tam. E, I to wpływa po prostu na to, na moją kreatywną przestrzeń, czy, czy to właśnie co feels right, żeby, żeby robić, nie? I tak właśnie mm, przekontemplowałem sobie to i uznałem, że, że nie chcę robić tego, co doesn't feel right po prostu, nie? Więc jakby wstrzymuję te dwa pomysły. Może to potrwa jeden, dwa, trzy, dziesięć dni lub lat. <laughs> A może właśnie to nawet, że ja teraz sobie to zwentylowałem i tak dalej i nabiorę innej perspektywy, coś tam sprawi, że za piętnaście minut jednak będę się czuł w gotowości i będę się czuł, że, że, że to feels right, nie? Natomiast yy, tak jak mówię, jakby nie, nie, nie mam, tak jak wcześniej właśnie będąc w całkiem innym środowisku i mając taką szeroką perspektywę i nie będąc blisko tych ludzi, którzy może nie są głodni tego, miałem poczucie, że to mogłoby być bardziej przydatne niż teraz, nie? Mam nadzieję, że to, że to w miarę jest zrozumiałe i tak sobie pomyślałem, że, że dwie czy trzy mm, mam takie zanotowane jakieś takie dwie, dwa, trzy strumienie świadomości, e, którymi być może w formie właśnie jakichś takich e, pseudo e, pisanek, czy, czy, czy w formie wideo, jakimś tam audio, wideo, to znaczy wideo, coś tam, e, bym się tym podzielił. Może dzięki temu spróbuję wrócić na jakieś e, właśnie takie tory bardziej kreatywne, a może nie. Natomiast też parę pytań sobie dzięki temu zadaję, jakby, nie? Że, że w momencie, kiedy przychodzi na to, że coś, na co miałem jakąś tam sporą zajawkę, żeby się tym właśnie zająć i nagle zderzenie z rzeczywistością sprawia, że ja nie mam na to przestrzeni i sam się czuję jakoś takie, jakby to powiedzieć, utopiony trochę w fali zobowiązań, których ja naprawdę nie muszę mieć, nie? To, to, to czy to jest słusznym jakby, nie? Czy ten kierunek jest słuszny? Czy może lepiej bardziej pójść w stronę, nie chcę powiedzieć właśnie eskapizmu, bo to nie, niekoniecznie jest ucieczka, wszystko w pewnym sensie można nazwać ucieczką. Jakiś jest kierunek tego, kierunek swojej <laughs> ewolucji, ale co jest właściwe, nie? I jakby trochę <laughs> ekstrapolując to, że w kontekście twórczości co feels right, a co nie feels right, to może dzięki temu zainspiruję się sam, sam siebie do tego, żeby odpowiedzieć sobie lepiej na pytanie właśnie, co feels right, jeżeli chodzi o ogólny kierunek życiowy i czym ja się chcę zajmować i jak wpływają um, różne przestrzenie, bo, bo, bo przeważnie miałem w życiu więcej niż jedną rzecz, którą się zajmuję, wręcz ciężko nie mieć czegoś takiego. Ale no, taki mimo wszystko lekki strumień świadomości, żeby nie nazwać tego wentylem, a może i nazwać wentylem, żeby dać leciutki update, że wstrzymuję jakieś takie swoje pomysły e, związane właśnie z dietką, treningiem oraz budowaniem relacji na czas nieokreślony. Dziękuję serdecznie za uwagę. Życzę wszystkiego dobrego. Yo!